Rozdział czternasty. Nawrócenia w czterdziestej pierwszej celi. Ogień, który przyniósł na ziemię Chrystus, został rozpalony. Zapłonął i rozbłysnął jasnym blaskiem, zabierając wszystko, co napotkał na swojej drodze. Jak tylko drzwi zamknęły się za naczalstwem, na kolana padł jeden z pomocników Biernackiego, Łuka Silczenka, i z płaczem zaczął wołać. Przebacz mi, Boże! Zabiłem swojego kochanego wujka Onezyma i on teraz stoi mi przed oczami. Od tamtej pory stałem się strasznym łajdakiem i nie żałowałem ani dzieci, ani młodzieńców, ani dziewcząt. Do tej pory mam przed oczami dziewczynę z niebieskimi oczami, która mnie błagała, ja chcę żyć. I nie mogłem od bólu serca nacisnąć spustu pistoletu, ale i tak ją zabiłem. I ona cały czas mnie osądza. Boże mój, Boże mój, przebacz mi i uwolnij mnie od koszmarów i bezsennych nocy. Obmyj mnie, oczyść, pomóż. Jestem gotów oddać teraz swoje życie i krew, żeby wejść do Twojej światłości. Niech całe moje życie należy do Ciebie i czyń przeze mnie swoją wolę. Jestem Twoim niegodnym niewolnikiem. Poddaję się Tobie, o Boże mój, Boże mój.
Płacz i jęki napełniały cele do późnej nocy. Tego dnia nikt nie tknął jedzenia. Wielu nie spało, całą noc płacząc. Niektórzy chodzili po celi, jakby szukając wyjścia na wolność. Poranek wszyscy powitali już jako odnowieni. Nikt nie palił, nie było przeklinania. Wszyscy wierzyli w to, że zostaną uwolnieni i pragnieli słuchać Ewangelii i to z ust Aniścienki. I on czytał. Tego poranka brzmiała ona jak znana wszystkim prawda. Wszystko było jasne, wszystko się układało. Tylko dwaj złodzieje, dawni pomocnicy Biernackiego, nie cieszyli się, nie modlili się i nie chcieli słuchać Ewangelii. Ich serca pogrążyły się w ciemności i nienawiści z powodu tego, co stało się z ich atamanem. Ich umysły napełniła jedna myśl. Według twardego, złodziejskiego zakonu trzeba zabić zdrajcę. Usiedli koło paraszy i surowym wzrokiem wpatrywali się w Biernackiego, który przebywał cały czas w pobliżu Iwana czytającego Ewangelię. To sprawiało, że w celi nie było pełnej radości i wolności. Ale to, co nowe, już przejęło życie w celi.
Kiedy przyniesiono obiad, wszyscy postawili miski na stole i powyjmowali wszystko, co mieli w torbach, i nikt nie zabierał tego, co zostało. Kiedy zjedli, na stole zostało więcej niż tego dnia przyniesiono do celi. Przed snem kilka razy ostrzeżono Biernackiego, że dwóch złodziei, którzy siedzą przy paraszy, postanowiło go w nocy zabić, żeby dochować złodziejskiego zakonu. Zaproponowano mu, żeby położył się w tym kącie na górze, gdzie niedawno ukrywano przed nim Iwana. Po herbacie i apelu lampa została skręcona i wszyscy odśpiewali modlitwę Ojcze Nasz, a potem cicho ułożyli się do snu. Tylko dwójka planująca zemstę nie poszła na prycze. Siedzieli wciąż na podłodze obok paraszy, skąd widać było jak na dłoni całą celę. Biernacki nic nie odpowiadał na ostrzeżenia przyjaciół i plan, by go zgładzić. Zastanowił się i postanowił zrobić po swojemu. Wziął swój materac, przeniósł przez celę i położył pod ścianą, tam gdzie siedziało owych dwóch. Przesunęli się, żeby mu zrobić miejsce i dalej siedzieli. Biernacki przyniósł swój kaftan, położył go pod głową, uklęknął na kolana, pomodlił się do swego Boga i położył się. Wkrótce wszystko ucichło. Aniścienka długo nie spał. Wydarzenia minionego dnia były niespotykane w swej mocy i znaczeniu. Skrucha Siergieja i Łuki, łzy i płacz całej celi, to wszystko dźwięczało jeszcze w jego uszach i sercu. Patrzył w tę stronę, gdzie siedziało dwóch złodziei, a koło nich leżała ofiara, którą postanowili zabić. Nikt w celi nie śmiał się sprzeciwić postanowieniu Siergieja, by się dobrowolnie oddać w ręce zabójców. Wszyscy odnowieni zobaczyli w tym siłę wiary i sprawiedliwość. Wielu długo nie spało, nie spuszczając oczu z tej trójki. Niektórzy częściej niż zwykle podchodzili do paraszy, gotowi w razie czego rzucić się na pomoc. I widzieli, że Biernacki spał jak dziecko, a ta dwójka siedziała bez ruchu, nie zamykając oczu przez całą noc. W celi panowała cisza. Anioł miłości i pokoju przechodził między śpiącymi, nie omijając siedzących obok paraszy. Nad ranem oprócz tej dwójki wszyscy spali. Kiedy ogłoszono pobudkę, Biernacki wstał pierwszy, odniósł materac, odświeżył twarz zmoczoną w wodzie chustką i szykował się, by uklęknąć do modlitwy.
W tej chwili jeden ze złodziei szybko się zerwał, podszedł do swojego atamana i upadł mu na pierś, mówiąc: Nie spałem całą noc, bracie, pilnowałem cię, żeby jakaś ręka się na ciebie nie podniosła i nie zabiła cię. Jakże ja cię szanuję! Boże, to ty ze mną zrobiłeś! Dziękuję ci! Podbiegł do nich także drugi złodziej. Upadł na kolana i objął nogi Biernackiego, mówiąc: Ja też nie spałem, ja też cię pilnowałem, bracie mój, przebacz mi moje niegodziwe zamiary, to ja jestem wszystkiemu winien. Siergiej też nie mógł powstrzymać łez i pokornie opuścił się na kolana. I wszyscy trzej klęczeli, płacząc i wylewając całą gorycz przeszłości. Wszyscy w celi zeszli z prycz i uklęknąwszy, zaśpiewali Ojcze Nasz. Po śpiewaniu Aniszczenka pomodlił się na głos i podziękował Bogu za przebaczenie i za to, że się objawił tym ludziom, tak bardzo cierpiącym i zepsutym. Dziękował za odnowienie ich życia i za zbawienie. Kiedy przyniesiono chleb, cukier i wrzątek, nikt nie brał niczego oddzielnie. Każdy starał się jeść mniej chleba, żeby więcej zostało dla drugiego. To było prawdziwie nowe przykazanie. To była wieczerza uczniów u stóp swojego nauczyciela. Po herbacie był apel, potem porządki, spacer. Wszyscy byli skupieni i zamyśleni. Każdy miał własne myśli, które jednak łączyły ich wszystkich. Wszyscy czekają na sąd, ale wszyscy byli pod śledztwem. Wahali się, co powiedzieć, co przemilczeć. A teraz każdy odnowiony przez pokutę stał przed sądem Ewangelii, przed swoim nieprzekupnym sumieniem. Słowo Boże uczyło, żeby nie pokładać nadziei w tym, że coś pozostanie tajne. Wszystko będzie ujawnione. Sumienie uczyło, żeby nie kłamać i mówić tylko prawdę, albo milczeć. Jezus na sądzie u Piłata milczał, a jeśli coś mówił, to była to prawda i moc. Teraz wiedzieli, że będą szli tylko ku światłości. W duszy nie było już przestępstwa, ciągnęło ją do światła. Szczerość nie boi się obnażyć. Teraz trzeba żyć otwarcie, tylko w świetle słońca.